No to już po fajrancie dzisiaj. Zeteczka, ile mogłem, tyle zrobiłem. Kurde, ale nie o tym mowa. Ja pierdzielę, co się wydarzyło? Tak przed chwilą sobie sprawdziłem YouTube'a. Kurde, a tu po stuwa pękła. No ja pierdzielę, kurczę, no cholernie wam dziękuję, no że takie, kurde, nie wiem, no gówna takie robię, kręcę to telefonem z ręki, jakieś te moje tutaj wypociny, nie tylko moje, no wspólne, bo to już wiele osób do tego się przyłożyło i Michałek, składający silniczek, i moje chłopaki, moje Lucyfery, kurde, Rafałki, razem se działamy, Coobcio telefon wyciąga z kieszeni, se to wszystko tutaj tam nagrywa, montuje, samochody się robi, ludzie to oglądają, no ja pierdolę i tak fajnie na ulicy jeszcze zaczepiają, piony zbijają i w ogóle, no kurwa, nie wiedziałem, że jeszcze mi coś w życiu zaskoczy, no bardzo, bardzo wam dziękuję, no nie wyobrażałem sobie, to jest 100 tysięcy osób, tak myślę, takie, nie wiem, miasto na przykład Łowicz to ma 40 tysięcy mieszkańców, no to takie dwa Łowicze jeszcze coś i ktoś tą mordę ogląda, czy tam rękę, czy jakieś te roboty, twory, kurde, no <laughs> nie ma opierdalania się, jest moc, jest energia i to po 40. Ale fakt, że no szybko to jakoś tak minęło. Tutaj parę tych filmików porobić, montować, no jaram się tym wszystkim, kurde. Cholernie naprawdę, ale to cholernie dziękuję. Wszyscy, co się do tego przyłożyli i no ja czekam na tą swoją niespodziankę, bo tam jakąś taką bransoletkę mają przysłać z tego YouTube'a, czy coś takiego. Nie, kurde, statuetkę, no takie tam główienko jakieś srebrne, no pochwalę się, jak to już będę miał w ręku. A tymczasem pozdrawiam, Coobcio Garage, Jakubcio.